Błogosławione łono, które Cię nosiło, i piersi, które ssałeś. Wypowiadam wraz z wami to pozdrowienie u stóp Jasnej Góry, na progu sanktuarium, które wpisało się głęboko w dzieje jednego narodu, a równocześnie otwiera się szeroko w stronę wszystkich narodów i ludów Europy i całego świata. Wy młodzi wiecie już o tym dość dużo. Wielu z was nie jest tutaj po raz pierwszy. Zwłaszcza w ostatnich latach znajdowaliście tutaj drogę na szlakach pieszych pielgrzymek, bardzo często z pielgrzymującymi na Jasną Górę waszymi rówieśnikami z Polski. Was wszystkich dzisiaj najserdeczniej pozdrawiam. A chciałbym tak jak owa kobieta z Ewangelii pozdrowić wasze matki i waszych ojców, wasze rodziny, wasze młodzieżowe wspólnoty, wasze ojczyzny. Jesteśmy w Czestochowie na ziemi polskiej. Wiem, że potraficie przekrzyczeć Hiszpanów, ale już wystarczy. Pani Jasnogórska, przyjmij naszą pielgrzymującą rzeszę do tego szczególnego wieczernika, podobnie jak do jerozolimskiego wieczernika, w którym trwalaś na modlitwie wraz z apostolami, zanim zaczął ich prowadzić Duch Święty aż po krańce ziemi. Przyjmij naszą wielojęzyczną rzeszę, jak wówczas w dzień Pięćdziesiątnicy przyjęłaś pielgrzymów z różnych narodów i języków, tak i nas przyjmij.